In case, na wypadek gdyby. In case połączone z present simple wyraża nam teraźniejszość, przyszłość. In case połączone z past simple mówi o przeszłości. Let's buy tickets now in case the box office is closed later. Kupmy bilety teraz, na wypadek gdyby kasa biletowa była później zamknięta. I bought some caviar in case I had special guests. Kupiłem trochę kawioru na wypadek, gdybym miał specjalnych gości. I must get enough sleep today in case we have to leave early tomorrow. Muszę się dzisiaj dobrze wyspać, na wypadek gdybyśmy musieli jutro wcześniej wyjechać. I prepared an extra YouTube episode on Friday in case I was absent on Saturday. Przygotowałem dodatkowy odcinek w piątek, na wypadek gdybym był nieobecny w sobotę. Przetłumacz zdanie. Zwolnij na wypadek, gdyby policja gdzieś tutaj była. Slow down in case the police are somewhere here. Musiałem zapisać ten numer na wypadek, gdybym go zapomniał. I had to jot down the number in case I forgot it.